Dzień dobry, witajcie w lekcji 97. Dziś zestawienie naszego czasu The Future Perfect Continuous Tense, czyli czasu przyszłego ciągłego. Jak wyglądają zdania w tym czasie? Powtórzmy sobie. To są zdania typu w następnym miesiącu, z końcem następnego miesiąca, albo w marcu, czy w kwietniu, albo w następnym roku, z końcem następnego roku, minie x czasu, czyli ileś czasu, odkąd wykonuję jakąś czynność. Minie ileś czasu. Ok? The Future Perfect Continuous Tense, czyli czas przyszły, dokonany ciągły. Dzisiaj zestawienie. Może jakieś przykładowe zdanie. So, by the end of the month, you will have been learning English with me for 2 years. Czyli z końcem tego miesiąca minie 2 lata, odkąd uczycie się ze mną języka angielskiego. A za mną na tablicy moja ściąga i nowe zdania dla Was. Na ekranie będziecie mieli twierdzenie w całej formie, twierdzenie w wersji skróconej, przeczenie, wersja skrócona od razu, bo tak Was będę uczyć, bo tak najczęściej to will not wygląda jako won't. I pytanie, tak jest to sensowne pytanie z for how long, bla, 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 ok? No to co? Skupienie, zobaczcie, jakie zdania mamy. So, i jeszcze jedna rzecz. Umówmy się, że wszystko dotyczy by the end of the month, ok? By the end of the month. By the end of the month. Czyli z końcem tego miesiąca te osoby coś, ileś czasu będą robić, ok? By the end of the month, alright? So, let's say, by the end of the month, I will have been teaching you English for 2 years. Czyli z końcem tego miesiąca minie 2 lata, jak uczę Was języka angielskiego. I teraz to macie na ekranie, tłumaczenia nie macie, musicie wyłapywać, musicie się skupić, ok? Zrobię skrót. So, Domyślnie macie to by the end of the month I'll have been teaching you English for 2 years. Tak? 2 years powiedziałam, mam nadzieję. Ok. I teraz skrót przeczenia. So by the end of the month, I won't have been teaching you English for 2 years. No i teraz zadajmy pytanie. For how long will I have been teaching you English by the end of the month? Czyli od jak dawna, ile minie czasu z końcem tego miesiąca, jak uczę Was języka angielskiego. You. O. Tak, czyli ty. So by the end of the month, you will have been wearing the same socks for a week. A to i tak za długo myślę, bo z końcem tego miesiąca minie tydzień, jak ty nosisz te same skarpetki. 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 Okej. Polski jest taki trudny, to r. To r mi się zmiękczyło już trochę. Okej. Dobra, i teraz zrobię skrót. By the end of the month, you'll have been wearing the same socks for a week. By the end of the month, you won't have been wearing the same socks for a week. For how long will you have been wearing the same socks by the end of the month? Okay. So, let's see. He. Zobaczmy, co mamy w he. Mamy Ewę, czyli Eve. 4 years, okay. So, by the end of the month, he will have been dating Eve for 4 years. Czyli z końcem tego miesiąca on będzie spotykał się z Ewą 4 lata, czyli minie 4 lata, jak spotyka się z Ewą z końcem tego miesiąca, ok? A teraz skrót. So by the end of the month, he'll have been dating Eve for 4 years. By the end of the month, he won't have been dating Eve for 4 years. Albo może randkuje już z nią od 5 lat, jak będzie ten koniec miesiąca. Ok?
For how long will he have been dating Eve by the end of the month? Czyli <sighs> właśnie, od jak dawna on będzie spotykał się z Ewą z końcem tego miesiąca? Jesus Christ, the translation, the Polish translation is a disaster. Okej. Calm down, musimy się wszyscy uspokoić. She. So, aha, tu mamy z looking for a job, czyli szukaniem pracy i ona to rok już. So by the end of the month, she will have been looking for a job for a year. For a year. Czyli z końcem tego miesiąca minie jeden rok, jak ona szuka pracy. By the end of the month, she'll have been looking for a job for a year. By the end of the month, she won't have been looking for a job for a year. For how long will she have been looking for a job by the end of the month? Ok, czyli z końcem tego miesiąca, jak minie ten miesiąc, przyjdzie koniec miesiąca, to jak długo Ewa już będzie szukać pracy? Ok? It raining. So, 2 weeks. By the end of the month, it will have been raining for 2 weeks. Yes, for 2 weeks. Czyli z końcem tego miesiąca minie 2 tygodnie, jak tak nieprzerwanie pada. So by the end of the month, it'll have been raining for 2 weeks. By the end of the month, it won't have been raining for 2 weeks. For how long will it have been raining by the end of the month? Okay. We using the cosmetics 5 years. Okay. So by the end of the month, we will have been using the cosmetics for 5 years. Czyli z końcem tego miesiąca minie 5 lat, jak używamy tych kosmetyków. Mamy właśnie jakieś wybrane, fajne kosmetyki i je używamy już właśnie od 5 lat, tak? Ale tu jest zdanie, że z końcem tego miesiąca minie 5 lat, odkąd używam moje kosmetyki, ok? Musimy uważać, bo są inne czasy, ale to już inna bajka. Spokojnie.
A teraz skrót. So, by the end of the month, we'll have been using the cosmetics for 5 years. By the end of the month, we won't have been using the cosmetics for 5 years. For how long will we have been using the cosmetics by the end of the month? Ok? Czyli z końcem tego miesiąca, ile to minie czasu, jak używamy te kosmetyki? No bo są świetne i rzeczywiście je trochę już używamy. No to ile minie z końcem miesiąca, ok? Alright, you, pamiętam, wy, wy, you, wy, wy. <laughs> Jobs, 2 years, okay. So by the end of the month, you will have been applying for jobs for 2 years. Czyli z końcem tego miesiąca wy będziecie ubiegać się o pracę już 2 lata, tak? Minie 2 lata z końcem tego miesiąca, jak wy ubiegacie się o pracę, ok? So, by the end of the month, you'll have been applying for jobs for 2 years, ok? No, ubiegacie się o tę pracę, ale ciężko. Alright? So, by the end of the month, you won't have been applying for jobs for 2 years. For how long will you have been applying for jobs by the end of the month? Czyli z końcem tego miesiąca, od jak dawna będziecie ubiegać się o pracę, bo wy się ubiegacie o różne jakieś tam prace, ok? And they, czyli oni lub one, Spanish, 5 years. So, by the end of the month, they will have been learning Spanish for 5 years. Czyli z końcem tego miesiąca minie 5 lat, jak oni lub one uczą się języka hiszpańskiego. Okay? So by the end of the month, they'll have been learning Spanish for 5 years. By the end of the month, they won't have been learning Spanish for 5 years. For how long will they have been learning Spanish by the end of the month? Czyli z końcem tego miesiąca, ile to minie czasu, jak oni lub one uczą się języka hiszpańskiego?
I to było zestawienie naszego czasu nowego, The Future Perfect Continuous. Obejrzyjcie filmik kilka razy. Może jakieś swoje zdania powymyślajcie, ale nie martwcie się, bo w lekcji następnej mam dla Was pytania, a Wy będziecie próbować odpowiadać. A pamiętajcie, że ja wszystko widzę, więc proszę nauczcie się. Bardzo Was proszę. No i do zobaczenia. Pozdrawiam.